Witajcie! Dzisiaj kontynuacja tematu dotyczącego trendów sezonu wiosenno-letniego, a w niej opowiem Wam, które akcesoria, ale też która biżuteria będzie modna. I pamiętajcie, że akcesoria, biżuteria, ale też buty i torebki to często jest ta kropka nad i, która sprawia, że Wasza stylizacja wygląda fajniej, drożej, ale też i modniej. Czasami wystarczy właśnie na przykład jakaś modna biżuteria, by Wasza stylizacja wyglądała na czasie i niekoniecznie musicie wymieniać różne ubrania, które są w tym momencie na czasie. Pamiętajcie również, że jeśli ten filmik Wam się podoba, to oczywiście łapka w górę i subskrybujcie mój kanał. A teraz zapraszam Was do oglądania. W pierwszej kolejności opowiem Wam o trendy akcesoriach i tu rozpocznę od nakryć głowy. Pewnie zauważyliście już w poprzednich sezonach, że jednym z takich modnych nakryć głowy jest i dalej będzie bucket hat, czyli taka tak zwana czapka rybaka. Tego typu nakryć głowy pojawiło się naprawdę bardzo wiele w propozycjach na sezon wiosenno-letni. Drugim trendem wśród nakryć głowy były czapki przypominające bucket hat, tyle że miały dłuższy tył zakrywający kark. I wśród tych czapek najbardziej wyróżniał się kapelusz z kolekcji Burberry, ponieważ wraz z całą stylizacją nawiązywał jak gdyby do ubioru strażaka. Jeśli ktoś nie lubi kapeluszy, natomiast szuka ochrony przed słońcem, to na pewno trend taki jak daszki będzie dla niego wspaniałym rozwiązaniem w nadchodzącym sezonie. W nadchodzącym sezonie bardzo modne będą chusty wiązane na głowie, ale także chusty wiązane w taki sposób, że przypominają turban albo po prostu chusty właśnie wiązane w postaci turbanu. Jaki trend będzie panował wśród okularów przeciwsłonecznych? Otóż kolorowe oprawki i soczewki. Bardzo wiele tego typu okularów pojawiło się w formie takiej, że zarówno oprawka, ale też i soczewka były w tym samym kolorze. Natomiast jeszcze jednym takim modnym trendem wśród okularów przeciwsłonecznych to były oprawki białe. Jeśli chodzi o trendy nadchodzącego sezonu wiosenno-letniego, to tutaj spodziewajcie się tego, że będą modne bardzo szerokie paski noszone w talii, ale także paski trochę węższe. Natomiast jeszcze jednym takim charakterystycznym trendem na nadchodzący sezon będą dwa cieniutkie paseczki noszone łącznie w talii. Natomiast jeśli chodzi o paski, to jeszcze jednym takim trendem, e, będą paski w postaci łańcucha, też w postaci biżuteryjnej, także noszone w talii.
Powiedziałam Wam o biżuteryjnych paskach, dlatego warto teraz przejść do trendów dotyczących biżuterii na nadchodzący sezon wiosenno-letni. I tu rozpocznę od bransoletek. Ogólnie mówiąc o bransoletkach, jaki typ będzie modny, to na pewno będą w trendy bransoletki, które są masywne, są szerokie, noszone po jednej lub też dwie na nadgarstku. Jeśli chodzi o bardziej szczegółowe rzeczy dotyczące bransoletek, to modne będą takie same bransoletki noszone na dwóch nadgarstkach, czyli będziemy mieli bransoletki bliźniacze. Kolejnym trendem wśród bransoletek będą bransoletki łańcuchowe, czyli trend, który przechodzi z tego sezonu jesienno-zimowego i będzie dalej modny w sezonie wiosenno-letnim. Natomiast trzecim takim trendem wśród bransoletek to będą bransoletki noszone na ramieniu. W sezonie wiosenno-letnim będzie kontynuacja trendu z tego sezonu, czyli noszenie jednego kolczyka albo też noszenie dwóch różnych kolczyków, tyle że te dwa różne kolczyki są w tym samym stylu. Modne także będą kolczyki długie, ale i duże. Dodatkowo, jeśli chodzi o trendy, które także przechodzą z tego sezonu jesienno-zimowego na następny sezon, są to kolczyki koła. Koła o różnej szerokości, czyli szerokie, wąskie, duże, małe, ale też z zawieszkami. Modne będą także kolczyki guziki, czyli kolczyki swoim wyglądem przypominające jak gdyby klipsy. I jeszcze jednym modnym trendem dotyczącym kolczyków będą kolczyki przypominające kwiaty. Jeśli chodzi o trendy dotyczące naszyjników, to tutaj dalej będą modne, masywne, łańcuchowe naszyjniki. Zarówno krótkie, ale też i długie. Modne w sezonie wiosenno-letnim będą perły i perły w postaci właśnie biżuterii, ale także perły przy torebkach, czy też przy paskach. To już wszystkie trendy, którymi chciałam się z Wami podzielić. Podsumowując jeszcze trendy dotyczące biżuterii, to sezon wiosenno-letni to będzie biżuteria masywna, wielka, widoczna. Natomiast bardzo ciekawi mnie, czy macie w swoich szafach, w swoich szufladach biżuterię, czy też akcesoria, które będą modne w sezonie wiosenno-letnim, ale także które trendy Wam się podobają, które nie i dlaczego. Jeśli macie ochotę, to podzielcie się ze mną tym w komentarzach. Natomiast pamiętajcie, że jeśli ten filmik Wam się podoba, to oczywiście łapka w górę i subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. Pozdrawiam!